Żyjemy w ciekawych czasach. Mnogość wyborów nigdy nie była tak duża. Dotyczy to również kwestii antykoncepcji. W dzisiejszym filmie skupimy się nie tyle na samych opcjach, jakie posiadamy, ale na kryteriach, którymi powinniśmy kierować się podczas wyboru najlepszej z nich. Nasza aktualna sytuacja to jedna z ważniejszych kwestii, które powinniśmy wziąć pod uwagę. Na moment, w którym się znajdujemy, może składać się wiele czynników, takich jak wiek, aktualny związek, sytuacja rodzinna czy plany i stopień ich realizacji. Różne metody antykoncepcji mają różny poziom skuteczności. Istotne jest zrozumienie, jakie są szanse na zapobieganie nieplanowanej ciąży przy używaniu danej metody. Co ważne, warto również rozróżnić doskonałe oraz typowe użycie. Bezpieczeństwo stosowania oraz ogólny wpływ na zdrowie to kolejne istotne kryterium. Szczególnie ważne w przypadku środków oddziałujących na gospodarkę hormonalną organizmu, takich jak tabletki i plastry antykoncepcyjne. Jeśli dany środek antykoncepcyjny spełnia nasze inne wymagania, jednak dostęp do niego jest utrudniony, również taki czynnik należy wziąć pod uwagę, chociażby po to, aby mieć świadomość, iż dostępność musi być zapewniona wcześniej. Antykoncepcja powinna być również wygodna. Wygodna do użycia konkretnie dla nas. Istnieją metody, których skuteczność wymaga spełnienia wielu warunków, często trudno mierzalnych. Takie metody będą uciążliwe w dłuższej perspektywie czasowej, a przy tym mogą powodować dodatkowy stres związany z obawą o to, czy wszystkie warunki na pewno zostały spełnione. Finanse również odgrywają istotną rolę w doborze antykoncepcji. Warto podejść do oceny kosztów danego środka w dwójnasób, pod kątem krótkoterminowych kosztów oraz w większym horyzoncie czasowym, np. 20-30 lat.
Niektóre środki antykoncepcyjne mogą obniżać libido, powodować osłabienie doznań, generować niepotrzebny dodatkowy stres związany z możliwością wystąpienia niezaplanowanej ciąży. Te elementy mogą w rezultacie spowodować, iż wprawdzie mamy wybraną metodę antykoncepcji, ale nie ma ona nas przed czym chronić, ponieważ zwyczajnie nie mamy ochoty na seks. W dobie skutecznych, trwałych metod antykoncepcji warto ten czynnik również wziąć pod uwagę. Jeśli zamknęliśmy już temat budowania rodziny, rozważmy trwałą antykoncepcję. Jeśli jesteśmy przed tym procesem lub w jego trakcie, skierujmy się bardziej w stronę antykoncepcji doraźnej. Istotne jest również, aby dobrze czuć się ze swoimi wyborami. Jeśli nie jesteśmy w 100% przekonani do tej czy innej formy antykoncepcji, powinniśmy powrócić do etapu analizy. Jeśli jesteśmy w związku, posiadamy partnera, partnerkę, ważne jest, aby wspólnie zdecydować, jaka metoda antykoncepcji najlepiej pasuje Wam obojgu. Antykoncepcja to sprawa wspólna, szczególnie jeśli związek, w którym jesteśmy, ma szansę na zostanie tym ostatecznym. Warto korzystać z tego, iż mamy możliwość dokonania świadomego wyboru. Kluczowe kwestie mają to do siebie, iż jeżeli odkładamy decyzje z nimi związane zbyt długo, nie będą na nas czekać, podejmą się same. Jednak możemy nie być zadowoleni z konsekwencji tychże decyzji.